Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i dzisiaj będę Wam opowiadał jak zwykle o swoim malarstwie. I ktoś kiedyś mi zadał pytanie, czy mam jakieś prace, które są w ogóle e, nie wertykalnymi prostokątami. Tadam! Horyzontalny prostokąt, tak, też mi się zdarza. E, no tak, ale to było tak w ramach złośliwości, bo kolega był pejzażystą, a ja cóż, głównie malarstwo figuratywne, czyli figura ludzka z jakimiś różnymi atrybutami. A no właśnie, to sobie chwilę o tym powiemy. Dlaczego figura ludzka? No, czy to tak wyszło, czy to wybór? No trochę wybór, a trochę tak wyszło. Wyobraźcie sobie, że jest tak, jeśli ktoś tego nie zauważył, figura ludzka jest najbardziej uniwersalnym i rozpoznawalnym symbolem, jakim możemy w ogóle operować. Wystarczy dodać jakiś atrybut, nie wiem, lub jakoś ją zdeformować i już, już symbolizuje coś tam. Ok? Dodajesz skrzydła, anioł, dodajesz rogi, diabeł potencjalnie, albo pan, albo Bachus, wszystko jedno. Ok, dodajesz liść palmy, męczennik i tak dalej, i tak dalej. Czyli jest ogromne, ogromne spektrum. <clears throat> Więc dlatego. I jakoś tak w ogóle ludzie są w centrum moich zainteresowania. Poza tym, że malowanie jest y, samotnym y, zajęciem dość, y, ale reszta mojego życia łączy się, że tak powiem, z dużą interakcją z różnymi ludźmi, tak? No i stąd jestem jakimś takim jakby może nie znawcą, ale po prostu lubię zgłębiać ludzkie charaktery. No. Niestety bywa też tak, że ludzie mają swoje problemy i empatyzując z nimi, patrząc na to, jak mają, no często jakoś się tam to udziela i odbija w człowieku. Jest takie zdanie, że trzeba pamiętać, patrząc w mrok, że mrok patrzy w ciebie. Ale a propos mroku, niepokojów i podświadomości i rzeczy, które trochę są naszym wyborem, a trochę tak wyszło, no to właśnie. Oto jest praca, która jest hołdem dla twórczości Beksińskiego.
No i niedawno byłem w Sanoku, gdzie jest największy zbiór bodajże jego malarstwa, bo pan Beksiński przepisał e, swoje malarstwo na rzecz e, muzeum w Sanoku. Polecam, w ogóle fenomenalne muzeum. E, mam nadzieję, że uda mi się zrobić kilka filmów na temat twórczości e, Beksińskiego e, zgromadzonej w tym muzeum. No. Ale to, to jest pieśń przyszłości. W każdym razie widzimy tu zapożyczoną postać, taki figura, figuralny układ właśnie ma zapożyczony zupełnie z jednego z obrazów Beksińskiego. Oczywiście ja to malowałem tak bardziej z głowy. Dodatkowo zdeformowałem tą postać troszeczkę tak, żeby była taka, no ale akurat zrobiłem to podobnie do, do swojego trochę tam mentora, powiedzmy. W każdym razie układ ciała jest podobny, postać nie ma twarzy, jest zupełnie naga, jest zbudowana z takich, nie wiem, uschłych gnatów jakby, nie ma prawie tkanki na sobie. Jak mówiłem już wcześniej, nie ma twarzy i czegoś szuka na czworaka, na takim zamarzniętym, pociętym rysami e, jakby jeziorze. No i jak się przyjrzycie, to na czole ma przybity fragment kartki, gdzie widać na, nie, na tej kartce z kolei fragment rysunku, fragment rysunku twarzy. No i ta postać, mimo że szuka najwyraźniej resztki tej kartki, twarz jest symbolem tożsamości, osobowości. To tutaj nie widzi, że depcze po reszcie tej kartki, na której jest narysowana reszta twarzy tej osoby. No właśnie, i to są takie problemy z tożsamością, w zasadzie z nadaniem sobie jakiejś tożsamości tak naprawdę, bo nie, ja nie wierzę w takie rzeczy, że jest coś takiego, że rodzimy się z jakąś tożsamością, okej? To jest moim zdaniem redefiniowalne i jeśli sensem ludzkiego istnienia jest, zrobi się głęboką przestrzenią, jest coś takiego, że na, żeby na przykład nadać temu istnieniu sens, no to bi-, być może tak właśnie jest, być może to jest jedyny sens tego, że tutaj jesteśmy i to jest ta e, odwieczna i całkowita, totalna próba. I że jak nie znajdziemy tego, tej, tych paru rzeczy, dla których chcemy żyć, tych paru osób, dla których chcemy żyć, no to, no to jest tak słabo. Okay? I to też myślę, że jest gdzieś zapisane u nas wszystkich w podświadomości. Ten lęk, lęk przed wyborem, lęk przed konsekwencjami wyboru, lęk przed określeniem się.
Bo to jest wielkie wyzwanie. To jest wielkie wyzwanie. O tym mówi ten obraz. To są myśli zawarte w moich obrazach, czy się to komuś podoba, czy nie. Obraz mroczny yy, i, i mówiący o jednej z bolączek, że tak powiem, współczesnego społeczeństwa. Yy, nie wiem, ja się też czuję członkiem tego społeczeństwa, więc yy, bolączek naszych, czyli problemów z określeniem siebie, z własnej tożsamości, okay? I, i, i dokonywaniem wyborów. Więc oto jest kryzys tożsamości, coś, co strawiło e, społeczeństwo w zasadzie już dawno temu, nie? I dalej trawi i, i trzeba wyjść jakoś temu naprzeciw. Mam nadzieję, że Wam się podobają tego typu dość mroczne obrazy. Ja osobiście bardzo cenię ten obraz. Jest to mój hołd dla twórczości Beksińskiego. No i, i tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie. Do zobaczenia następnym razem.